Sorry widzowie, przerwałem nagrywanie, więc siemanko. Ja jestem Marvison. Może na początek powiem, kogo pozdrawiam. Tak, pozdrawiam Tomka Kamyskiego, który to jest jego działka. Kanał jego będziecie mieli w opisie. Pozdrawiam Szymona i Adama. No. I tak chciałbym powiedzieć, że widzę, że Tomek tutaj kury zrobił. Na razie jaj nie znoszą, aż dziwne. Ale jestem broni łeb. Z tego wypada, mam nadzieję, i z redstone'a. Nie, no, czyli wypada tylko z redstone'a. Ja dawno Minecrafta nie grałem, byłem na wakacjach w Antoninie, którego pozdrawiam i nie mówili mi, że ten w opisie podał ich i nie podam. To jest w Polsce, na pewno poza Sieradzą, godzina Sieradza, jazdy w sumie. O, tu jest ta stadnina krów, będę je po kolei zabijał. I zaraz mi się skończy mieczyk. W komentarzach poniżej możecie mi napisać, czy gracie na tym serwerze. Serwer będzie też podany w opisie. Od razu teraz powiem na nssv.pl. Dobra. Mam też dobry kill off. No dobra, i idziemy zabić te krowy. Czekajcie. Home. Alchemia. Mam nadzieję, że wam się... O, no widzicie, tu mam swoją alchemię. Dobra, jak coś, no to jak nawet umrę. No to patrzcie, hell. Już mam życie całe. Bo atakują moje krowy, mogą zaatakować, już zdycha. Okej, jak ktoś będzie w komentarzach mówił, że mam cheaty czy coś w podobie, od razu mogę wam powiedzieć, jaką mam myszkę, klawiaturę i tak dalej. W komentarzu możecie napisać, czy będziecie chcieli taki odcinek, żebym nagrał. Oczywiście musi być dużo łapek w górę. No dużo, no 7 subskrypcji mam, to powiedzmy, że 7 odjąć 5 to jest 7 odjąć 5 to jest 2. I no to będą powiedzmy, a 2 odjąć 1 to jest 1 i powiedzmy, dobra, w tym odcinku nie będę żądał łapek w górę. Jesteście wartościowymi widzami, wiem, że tak mówi Skyen, ale to jest jednak prawda.
Kliszy spoko. Jedno jajko 50. Czyli widać właśnie, że on ma jajka, wszystkie ukradł. Czy ukradł? No to są jego jajka. I żeby on się nie obraził, nie będę mu wpisywał tabliczek, że od niego jakby kradnę, bo to jest nieprawda. Ja tylko biorę, pożyczam. No i o, to jest najważniejsze. Piszcie mi w komentarzu pod filmem, kogo chcecie, żebym w następnym odcinku pozdrowił. Macie do wyboru tak: Tomek, Adamek, albo nie, Adamek nie. Tomek albo, no, Tomek, albo Urban, którego nie znacie, albo jeszcze Krzysiek. Sałata, nie wiem czy mogę, a on mi nie kazał. Dobra, chyba to będzie na tyle, bo już nie wiem co tu robić. Napiszcie w komentarzu, macie na to za dwa dni, za 48 godzin będzie odcinek, każda jedna łapka skraca czas czekania o 5 godzin, a jeden komentarz o godzinę. No, to napiszcie w komentarzach, czy mam do ilu minut mam nagrywać odcinek, ile łapek w górę, tak długi będzie odcinek, ile komentarzy, tyle będzie odcinków w dany dzień. Wrzucane będą oddzielnie. Jeszcze pozabijam krowy i będziemy się żegnać. Od razu wrzucę odcinek, albo nie, od razu wrzucę, nie wrzucam odcinka, tylko go jeszcze spróbuję zmontować, jak będę umiał, bo się uczę montować. No. Dobra, to siema. No. Siema i widzimy się w następnym odcinku. No, to pa, pa.